Halo, halo, witam wszystkich serdecznie, z tej strony Mist. Wracam do Was po długiej, długiej przerwie, ale wracam do Was z czymś ciekawym, czyli z tym, co no, wiele osób pewnie oczekuje, bo już tutaj kurczę mi pisze i upomina mnie, tak to może powiem, i jest to Kacper, tak, czyli pozdrowienia dla niego. Z sezonem ligi naszej Warhammera, czwarty sezon ligi Warhammera, który będzie niedługo ruszał. No i co? Zjawiamy się, zjawiam się tutaj tam do Was z tym takim filmikiem informu-, informacyjnym, co, jak, gdzie i po co, i jakieś może zmiany, jakie są. No i tak jak zawsze, czyli tak jak zawsze wchodzimy sobie na nasze forum Total Warów, czyli forum total war kropka org kropka p l i tutaj w dziale multiplayer mamy pola bitew i turnieje. Już tu mniej więcej mam napisane, tak? Czyli mamy tak, Ligę Total War Warhammer sezon czwarty. Mniej więcej tu wszystko jest napisane, mamy tak temat zapisów, do którego wchodzimy i się zapisujemy. Oczywiście w każdym dziale mniej więcej jest to wszystko wytłumaczone, tak? Mniej więcej, czyli po prostu jak to powinno wyglądać. Yy, tabelę jeszcze mam pustą, ale już też chyba jeszcze powinna, że tak powiem, być ok, tak? Jak będą gracze, to się ich dopiszę. Czy mamy naszą tabelkę, która na razie jest wyzerowana. Zobaczymy, jak będzie w ogóle wyglądać, tak? Czy będą znowu dwie ligi początkujące, czy będzie może jakaś, trzeba będzie zrobić jedną większą, nie wiem, zobaczymy. To, to jeszcze, jeszcze będzie w planach, tego nie wiem. Czyli mamy naszą tabelę. No i mam kilka takich, powiedzmy, ważniejszych spraw, tak? Po pierwsze tak, pierwsze, czyli mamy tak, temat dyskusja i w temacie dyskusja to oczywiście, jeżeli ktoś będzie chciał z nami tutaj grać w lidze, to zapraszam. Jeżeli widzi, że gdzieś jakiś tu jest błąd w zasadach albo w innym temacie, to niech też mi napisze, to od razu to sobie poprawię. No i w dyskusji będzie to, co teraz chcę powiedzieć, czyli tak, formuła, zasady i ogłoszenia, czyli tak, zasady. Zasady są te, co zawsze, czyli kontynuujemy naszą tradycję i będziemy grać na zasadach saperowych, czyli na tej jego książeczce, która jest wzorowana na książeczce Shetlanda. Jestem na bieżąco z tymi wszystkimi rzeczami i wiem, że teraz shetlandowe zasady trochę poszły w zapomnienie i bodajże chyba tam Areocrastic teraz są powiedzmy lepsze. I możemy o tym podyskutować. Jeżeli wszyscy będą jakiegoś takiego wyznania, że te zasady naprawdę są dobre i lepsze, to, to może jakoś to się ulepszy i zmodyfikuje. Ja tylko podam taki argument, dlaczego chciałbym zostawić te saperowe. Powód jest bardzo prosty, bo tak. Zasady saperowe są tworzone pod naszą polską scenę i jeżeli są większe turnieje, które z reguły właśnie organizuje właśnie saper, czytaj Mistrzostwa Polski albo jakieś inne turnieje z nagrodami tutaj na orgu, są grane na tych jego zasadach, dlatego jeżeli gramy ligę, to też chciałbym, żeby gracze, którzy przystępują tutaj do ligi, czy to są nowi gracze na naszej polskiej scenie, czy to już są tutaj weterani, czy coś tam inni, inne osoby, no to żeby trenowały te zasady i były na bieżąco, powiedzmy, takie już tutaj fajne jakieś rozpiski. Widzę, że mi się tam już inna muzyczka łączyła w tle z Chińczyków, ale niech jest. To też, to też będzie, to będzie można o tym powiedzieć.
Czyli, czyli zasady sapera, ja bym po prostu został przy nich jeszcze aktualnie, bo moim zdaniem są ok, tak? Jeden minus to jest taki, że jeszcze nie zostały zaktualizowane. To nie jest minus, po prostu saper musi to zrobić i, i prawdopodobnie to wykona w jak najszybszym czasie. Druga rzecz, tak? Czyli mamy tak, mamy zasady sapera, które prawdopodobnie będą, ale właśnie zasady, te nowe D L C jednostki. Jeszcze nie do końca wiem, jak to wszystko powinno wyglądać. Czyli na przykład jak mamy te y, y, rydwany, na przykład rydwany mrocznych elfów, y, nie wiem, tam chyba bodajże w zasadach są saperowych, że rydwanych Cold One'ów można mieć tamtych starych cztery sztuki. Jak dla mnie to jest bardzo dużo i tych nowych raczej nie powinno być cztery, bo one są trochę mocne z tego, co słyszałem, więc trzeba byłoby się nad tym też zastanowić, więc gracze, którzy będą grać w lidze i mają jakieś tam powiedzmy obiekcje do tego wszystkiego, proszę zapoznać się z zasadami, przeczytać to i do tematu dyskusji wrzucać jakieś swoje tam problemy, będziemy o tym dyskutować, no bo jednak chcemy się chyba dobrze bawić, tak? A nie potem jakoś abuzować jakieś głupie yy, rostery armii, żeby to było niefajne dla wszystkich. Więc to jest jedna sprawa. Druga sprawa, która tutaj do poruszenia jest, to są te jednostki kampanijne, tak? Jednostki kampanijne bodajże Imperium i y, Tomb Kingsów. Tomb Kingsów te takie nie fioletowe, tylko te, nie wiem, jaki to jest kolor w sumie tak szczerze, zielone. Zielone. Ja jestem póki co za tym, żeby całkowicie je zbanować. Moim zdaniem są niezbalansowane i nie ma co psuć, że tak powiem, multiplayera tymi jednostkami, bo one są trochę, no powiem to wprost, one są trochę bez sensu i psują balans mocno. Więc to bym zostawił na jakieś turnieje takie powiedzmy bardziej, nie wiem, tematyczne, memiczne, coś, coś takiego. Do ligi, do jakichś większych turniejów, ja bym te jednostki po prostu nie brał pod uwagę. Tak samo jak jest w Norsce, tak jak mamy te jakiś poczwórny Hellcannon albo jakiś tam, nie wiem, stado mamutów trzy czy cztery, no to po prostu kurde, one są za dobre, no ta, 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 o to chodzi, no ja bym tego w ogóle nie używał. Więc to jest y, druga informacja. Y, trzecia informacja to jest tak, w zasadach ogólnych tutaj, w zasadach, y, mm, znaczy przepraszam, w zasadach lobby, <coughs> przepraszam, mamy ten punkt piąty, czyli Red Line Camping. I to jest coś, co na Mistrzostwach Polski ostatnio był z tym problem. Bo był mecz Hadwara i Daniela i tam wyszła taka powiedzmy nieprzyjemna sytuacja, gdzie Hadwar wykorzystał sobie przeszkody terenowe w postaci takich pagórków. <coughs> O kurczę. Pagórków i troszeczkę zablokował y, dojście do siebie Danielowi, tak? Czyli swojemu przeciwnikowi. No i była tam o tym dyskusja. Oczywiście właśnie od tego są sędziowie. Była decyzja sędziowska, została zaakceptowana i wszystko zostało rozwiązane.
Jednak, jednak, jednak yy, zasada była tak skonstruowana, że właśnie po prostu była dyskusja, czy jak to powinno wyglądać, czy można tak robić, czy nie można. No ja jestem za tym, żeby nie nadużywać mocno mapy, tym bardziej jeżeli to jest gdzieś tam po rogach albo w jakichś kątach. Jeżeli to by było na przykład, załóżmy, jakiś tam kamień na środku, jak mamy mapę, nie wiem, złoty monolit, tak? No to nie oszukujmy się, nikt nie wykorzysta, no, tego kamulca na środku, bo jest to bardzo ciężkie i powiedzmy niewygodne, tak? Mapa jest na tyle otwarta, że jednak biega się na flankach i jest ok. Ale, ale są mapy, gdzie można takie rzeczy zrobić i właśnie żeby nie nadużywać tego, zasada została lekko tutaj zmodyfikowana, czyli opieranie swojej obrony na liniach oraz przeszkodach bezpośrednio połączonych z linią mapy, tak? Czyli na przykład jeżeli jest to jakiś pagórek albo właśnie góra, czy coś, która jednak tak jakby dochodzi potem do tego, do tej naszej końca mapy, to żeby nie było to wykorzystane przez gracza i nie blokować za dużo terenu, bo jest to po prostu niefajne i źle się na takie coś gra. Lepiej się uczyć tak grać, ja tak wyznaję zasadę. Nie wiem, mniej frustracji u przeciwnika, wydaje mi się, że u siebie i tak powinno to wyglądać. To jest trzecia sprawa, którą chciałem poruszyć. I teraz czwarta, najważniejsza, to, która się wiąże w sumie z tą trzecią, tak, czyli z tymi sędziami. Bo tak, patrzcie, mamy trzech sędziów w poprzednim sezonie, bo byłem ja, Czeremis i Wilamos. I tutaj tak, prawdopodobnie ja i Wilamos będziemy, ale nie wiem, co będzie z Czeremisem. Jeszcze się z nim nie kontaktowałem, więc nie wiadomo. Może będzie, może nie. Ale tak szczerze zastanawiałem się też nad tym i fajnie by było mieć sędziego, że tak powiem, z innej grupy niż tutaj powiedzmy, no, no te osoby jednak ja tam z Wilamosem się znam, tak, jesteśmy tu z klanu tego samego, więc to tak ktoś może zarzucić stronniczość. No to co? Prostym rozwiązaniem byłoby wzięcie sędziego z jakiejś tam innej grupy, tak? No i jedyna grupa, która mi się aktualnie nasuwa na polskiej scenie, to jest tak, albo I P L, albo Polskie Młotki i odpowiedź jest chyba bardzo prosta. Z I P L raczej jest mało graczy, sorry Proper, ale przeważnie tylko ty grasz w ligach, więc hmm. Wydaje mi się, że byłoby ciężko, więc jako pierwszy wybór zasugerowałbym, żeby z polskich młotków ktoś był jako sędzia i chciałbym w ogóle to zrobić i prawdopodobnie za jakiś czas napiszę w ogóle do kogoś tam. Nie wiem, najfajniej jakby to był Pyrus, jeżeli znaczy nie wyrazi chęć, to może ktoś inny tam się skusi na takie coś i chciałby powiedzmy pomóc trochę w tym jako sędzia, tak? Robota sędziego jest bardzo prosta i przeważnie ogranicza się tylko do tego, że wrzucamy jego link tutaj ze Steama i nic więcej, bo na przykład nie ma sytuacji spornych, ale jeżeli jest sytuacja sporna, no to od tego są sędziowie. Od tego jest trzech sędziów, żeby była decyzja, tak? Nie może być równa ilość, bo wtedy może wyjść, że jest pięćdziesiąt na pięćdziesiąt i nadal nic się nie wyrównuje. Znaczy nie rozwiązuje się tego problemu.
No i załóżmy, że byłby jakiś problem, mamy trzech sędziów, ja sobie zdecyduję, że tutaj gracz powinien zostać ukarany, Wilamos zdecyduje, że nie powinien być ukarany, no i wtedy wchodzi sędzia numer trzy, czyli na przykład w tym wypadku jakiś tutaj ktoś inny, załóżmy, że nie jest to Czeremis, tylko Pyrus, no i Pyrus byłby głosem decydującym, czy gracz w tej sprawie zawinił, czy nie. No i taka jest robota, tak? No nic skomplikowanego, każdy może się tego podjąć. Jeżeli nie będzie chętnych, mówię tam z polskich młotków, ale wydaje mi się, że niektóre osoby też w lidze chciałyby zagrać i byłoby fajnie chociaż mieć swojego reprezentanta, tak? Tutaj, tak, że tak powiem, w gronie sędziowskim jakby miał być jakiś problem, no to będziemy szukać dalej, to właśnie może Próber do ciebie się zgłosimy, bo ty jako tutaj weteran w ogóle z I P L-u, ostatnio w ogóle udało ci się chyba wygrać baraż, mam nadzieję, że dobrze kojarzę, więc gratulacje, zawitasz do tej ligi wyżej, zobaczymy, jak to wygląda. Więc co? Chyba wszystko już powiedziałem, tak? Czyli mamy cztery rzeczy, tak? Czyli potrzebujemy tak, potrzebujemy nowego sędziego, zostały lekko zmodyfikowane zasady o, ten, o tym kampieniu przy, czy czerwonej linii z racji powiedzmy tego problemu przy Mistrzostwach Polskich ostatnich. Czwarte, trzecie, przepraszam. Kontynuujemy zasady sapera, przynajmniej póki co, ja tak sądzę, że byłoby to korzystne. No i czwarte, czyli jednostki kampanijne i te nowe D L C-kowe, to tak, te kampanijne bym całkowicie wyrzucił, taki jest mój, mój pomysł, a jednostki z D L C, yy, chciałbym się, żeby się też niektórzy wypowiedzieli, jak tutaj je wszystkie zakwalifikować, jak w te yy, limity u sapera je wrzucić. Więc to są takie najważniejsze informacje z ligi. No i chyba wszystko, kurczę, i chyba wszystko powoli, czyli zapraszam do zapisów na ligę, czyli mamy tak, od dziewiętnastego, czyli od dzisiaj są zapisy do drugiego lutego, czyli liga mniej więcej rusza w lutym. No jest to taki, powiedzmy, no miesiąc trochę później niż to chciałem, ale wydaje mi się, że właśnie były święta, był nowy rok, trochę ludzie też chcieli sobie odpocząć od Warhammera i, i w ogóle, więc, więc było, było dużo przerwy, było dużo przerwy, powoli trzeba tutaj znowu Warhammerową scenę tutaj troszeczkę rozbujać, no i zaczynamy od ligi, tak? Jedna rzecz jeszcze. Ja chciałbym, żeby teraz ta liga nie była tak, nie była tak rozwleczona jak ten trzeci sezon. Przyznam się wam szczerze, że trzeci sezon był strasznie męczący. Ja potem te filmiki też nie nagrywałem, bo był problem, ale nie były grane mecze niekiedy na czas, niekiedy gdzieś ktoś tam przedłużał strasznie. Nie chciałbym takiej sytuacji teraz i, i postaram się być, kurczę, jak najbardziej ostry, jak to możliwe w tym, w tym zakresie i zmuszać graczy do tego jednak, żeby grali. No bo kurde, nie będziemy grać znowu ligi trzy czy cztery miesiące, bo to się będzie mijać z celem. Zagrajmy sobie miesiąc, dwa i zagrajmy sobie kolejny sezon i będzie w ogóle fajniej, tak? Tych meczy nie jest dużo. Jeżeli ktoś zagra jeden mecz na tydzień, góra dwa, to mu całkowicie wystarczy, żeby się, że tak powiem, wyrobić z czasem prawdopodobnie. No oczywiście zależnie od ilości przeciwników, nie wiadomo, kto się zapisze, jak to wszystko jeszcze będzie wyglądać, ale mam nadzieję, że będzie nas jeszcze więcej niż w poprzednim sezonie. Albo inaczej, trochę zejdę na ziemię, czyli po prostu, żeby frekwencja mniej więcej utrzymała się na podobnym poziomie co ostatnio, bo wiem, że kilka osób może nie kontynuować ligi w sezonie numer cztery.
I chyba wszystko. Chyba wszystko powiedziałem to, co chciałem tutaj powiedzieć, czyli mamy tak. Czwarty sezon Ligi Warhammera. No i powoli może jeszcze coś ciekawego na YouTube'a tutaj Wam wrzucę, ale póki co macie takie krótkie ogłoszenie ode mnie, że y, mamy czwarty sezon Ligi Warhammera, będzie się tutaj zbliżał wielkimi krokami, czyli za około może tydzień, dwa, że to wszystko odpali, że jednak będą gracze i ruszymy z tym wszystkim i po raz kolejny będziemy mieli dużo zabawy, a ja będę miał dużo, że tak powiem, materiału do nagrywania i to, co najważniejsze, czyli będę mógł sobie zobaczyć, jak w ogóle to się wszystko tam sprawdza, czyli te nowe jednostki, nowe D L C, bo przyznam się, że nie grałem i chcę zobaczyć, jak teraz meta wygląda, które frakcje są dobre, które są słabe, czy powiedzmy jacyś lepsi gracze u nas, albo ci z niższych lig, tak, bo to nie powiem słabsi, bo wiecie, że poziomy są strasznie wyrównane w naszej lidze Warhammera. Jak to się prezentuje, jak to, która frakcja zyskała, która straciła, czy te nowe jednostki Mrocznych Elfów są dobre. Ja bym tak bardzo chciał oczywiście, bo wiadomo, moja frakcja. I czy skaweńskie jednostki są dobre i użyteczne. Wszystko to chciałbym zobaczyć od różnych graczy. Nie tylko, że tak powiem, na tej górze, bo jak dobrze wiecie, mi się lepiej ogląda te mecze, które są w waszym uznaniu powiedzmy trochę na niższym poziomie, ale mi się tak zupełnie nie wydaje, bo są zupełnie inne strategie, tak? Jak zawsze gramy gdzieś tam w weterańskich ligach, jak nie wiem, jest ta powiedzmy ktoś tam dojdzie do sensownego poziomu, czy tam jakiegoś tam, jakiejś formy, to gra się tak jak, jak to się mówi w mecie, tak? I to jest trochę nudne do oglądania. A na przykład w lidze początkującej gracze nowi, jak się zapisują, ktoś w ogóle jak jest nowy, przychodzi na naszą scenę, to ma takie ciekawe pomysły, że ja bym chciał zobaczyć więcej czegoś takiego, tak? Więcej fajnych pomysłów na jakieś buildy, więcej ciekawych buildów, więcej nowych graczy, żeby to wszystko się kręciło. No i co? Dziękuję wszystkim za uwagę, z tej strony Mist i zapraszam do kolejnego materiału. Cześć!